No i mamy dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące piętnastego, czyli dzień, w którym dwa lata temu rozpocząłem swoją działalność na YouTube. Film z okazji pierwszego roku mojej działalności znajduje się tutaj. A teraz puszczę wam materiał, który przedstawi kilka ciekawych momentów z drugiego roku. Fajna sprawa, nie? <laughs> Nie, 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 kurwa, nie! Ciekawe tryby. Mamy Painta, gdzie możemy sobie dowoli malować, rysować, pisać. Nie zgadniecie, co pierwsze narysowałem. Czym w takim razie jest ta gra? Jaki ona gatunek reprezentuje? Mm, shooter? E, e. E, platformówka. E, e. No to może przygodówka jak Tomb Raider? Nie. No to ja już nie wiem, jaki to, jaki to jest gatunek. Zapomniałeś o jednym. Zapomnianym gatunku już. Jest to po prostu film interaktywny. A. A. W grze mamy kilka dostępnych drużyn, których loga są chyba przygotowane przez dzieci. A może to wina Japonii? Oni mają takie wszystko dziwne. Cześć! Witam Was w kolejnym, już pięćdziesiątym dziewiątym odcinku, w którym pokażę...
Error. Odcinek nieprawidłowy.
Ale jak nieprawidłowy?
Nieprawidłowy kurwa. Brak odcinka pięćdziesiąt jeden.
Cześć! Witam Was w kolejnym, już pięćdziesiątym dziewiątym odcinku, w którym pokażę... Ja jebie! Pojebało go. No dobra, no, przeoczyłem grę, tak, ale nie tą. I coś, co mnie przeraziło, a twórców Simsów <laughs> zainspirowało. To jest dowód na to, że ten kryształ odzwierciedla ciężar, jaki na nim spoczywa. Jego siła i wytrwałość potrafi poradzić sobie z naprawdę trudnymi sytuacjami. A tak na poważnie, to co to jest? No chyba was pojebało. Co to jest, kurwa? Się pytam, co to jest? Zwalniam się, mam tego dość. Ja idę stąd. Nie, koniec. Gra Keiba Saicho no Housoko dziewięćdziesiąt pięć jest pierdolonym menadżerem konia wyścigowego.
Dragon Ball Z.
Strzelanie, wybuchy, prędkość, poduszkowce, samochody, samoloty, motocykle. Wow! A my, niczym Knight Rider o chujowym imieniu Dick Douglas, staramy się odbić doktora Lindwerego maskę. Oczywiście w celu uratowania świata wysyłany jest jeden bohater, który oczywiście musi zmierzyć się z pierdyliardem przeciwników. No i oczywiście uratować księżniczkę, e, doktorka. Moc nasza spada bardziej, gdy za szybko wejdziemy w zakręt. No tak, gra wyścigowa, w której jesteśmy karani za prędkość. To tak jakby w zawodach w piciu piwa karano zawodnika za otwieranie kolejnej butelki. Wystarczy obejrzeć film wprowadzający, żeby podrapać się po głowie i powiedzieć sobie: co do chuja! No wiecie, Japonia.
パフマション、胸も膨らむ膨らむ膨らむ。わお。
モッツァレラチーズ星人現る。モッツァレラチーズ星人の放つモッツァレラチーズチーズ星人の
ソースネクストならいちキュッパで買えたのね。
大変だ。生まれる。生まれた。
感動の一
Oryginalny Street Fighter był dobrą grą. Niestety film na jego podstawie był już słaby. Bardzo słaby. Więc czego innego moglibyśmy się spodziewać po tej grze? No i tyle w tym temacie. Czyli norma. Jeden na wszystkich. Ostatnia nadzieja ludzkości. Taki wybraniec. Hobbit. Duke Blazkowicz. W grze możemy zmieniać widok kamery. Zza pleców lub z pierwszej osoby. Wow! Mamy trzy główne tryby rozgrywki. Gra samym sobą, gra z jednym, z dwoma lub z trzema znajomymi.
Hejo, kochaneczki. Dzisiaj pokazywuję wam grę V I P trzy Out. Gra jest bardzo, bardzo brutalna. O Boże, nie mogę. Besia Thomas. Nie dam rady. <laughs> Ten rok był moim zdaniem bardzo dobry. Opublikowałem w tym czasie trzydzieści osiem filmów, czyli średnio trzy na miesiąc, co jest takim sobie wynikiem jak dla mnie. Z tego tylko dwadzieścia filmów dotyczyło recenzji gier na pierwszego PlayStation. Pojawiły się też cztery filmy z Q and A, unboxingów i z grą przez generację. Opublikowałem również po jednym filmie z listą top dziesięć gier dwa tysiące czternastego roku, W T F z Wiedźmina trzy, prawie czterogodzinny stream z Vasterem, no i materiał, w którym dzielę się wrażeniami z Mad Maxa. No i są niedawno opublikowane dwie recenzje gier nowych. Ten słaby wynik był spowodowany różnymi sytuacjami służbowymi i prywatnymi. Praca, śmierć dziadka, no i trochę innych mniejszych. No ale mimo tego liczba subskrypcji wzrosła znacząco, bo aż o tysiąc dwieście trzynaście widzów z liczby około dwustu. Największy boom ilości subskrybentów miało miejsce piątego kwietnia, czyli data opublikowania przez NRGeeka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, filmu z serii Poznajmy Innych z moim udziałem.
Cześć, witam Was NRGeek. Dzisiaj moim gościem jest Qdi. Siemano. Cześć. Qdi prowadzi kanał o PlayStation.
Możecie go sobie obejrzeć tutaj.
Zgadza się? Tak, pierwszym szaraczku.
W drugim roku mojej działalności zadbałem o zaplecze techniczne, czyli dodatkowe lampy, mikrofon, karta dźwiękowa i wzmacniacz. Efekty tych zakupów możecie usłyszeć i oglądać na ostatnich filmach. Przekroczyłem również próg stu tysięcy wyświetleń na kanale, które chciałem uczcić streamem, który przez problemy techniczne nie odbył się. Za co przepraszam po raz kolejny.
To byłoby chyba tyle, jeżeli chodzi o kamienie milowe w ostatnim roku. Nic innego mi na myśl nie przychodzi. Moja biblioteka gier przez ten rok urosła dość sporo, bo o ponad sto tytułów na PlayStation jeden, nie licząc oczywiście tych z PlayStation dwa, Xbox Classic, PlayStation trzy, PlayStation cztery, Xbox trzysta sześćdziesiąt i Xbox One, bo ta liczba jest dzisiaj przeze mnie niepoliczalna. Moja działalność została ładnie skatalogowana na stronie Strefa P S X, na którą Was wszystkich serdecznie zapraszam. Możecie mnie usłyszeć na podcaście GRAMdodatni. Tutaj macie link. Nadal prowadzę stronę na Facebooku i udzielam się na forum P S trzy Trophy Club kropka P L. Dodatkowo założyłem też Twittera, Snapchata, Instagrama i Vine'a. Tylko z tych trzech ostatnich jeszcze nie przywykłem korzystać. Poza tym byłem jeszcze na Warsaw Games Week, gdzie mogliście mnie spotkać i przybić piątala i pogadać. Tak oto wyglądał ten rok dla mnie i mojej działalności. Mam nadzieję, że kolejny będzie jeszcze bardziej dynamiczny i owocny. Sam postaram się motywować do częstszego publikowania filmów, do udzielania na portalach, stronach i forach. Was zapraszam do udzielania się w komentarzach. No to mam nadzieję, że widzimy się za rok. Trzymajcie się.